Siema, siema, witam na nowym odcinku z CSGO Skinsa na moim kanale. Na wstępie chciałem wam przypomnieć o tym, że się wygrają łącznie ponad 4200 zł, wpłacając z moim kodem minimum 20 zł, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie naprawdę przepotężne itemki. Macie tutaj Szkieletona Knife Boreal Forest za prawie 1200 zł, Huntsmana Knife Freehand za ponad 600 zł, no i Survival Knife Ultraviolet za prawie 700 zł, także trzy naprawdę śliczne koski, a poza trzema koskami macie też Specialist Gloves za 950 zł, no i Hydra Gloves za 350 zł. Poza trzema kosami, dwiema parami rękawiczek macie też trzy skinki, Digielek, Prince Team, Meczka, Cyrex i Kałaszek Empress. Także wszystko leci do Was, 8 skinków o łącznej wartości 4200 zł. Już dawno nic nie poleciało, także liczę, że w końcu ktoś coś wygra, bo naprawdę to stoi długo czasu. Także mam nadzieję, że teraz na dniach coś wpadnie do Was, najlepiej jakaś koska, żeby ktoś sobie wygrał i będzie wszystko super. Czym więcej wpłacasz, tym masz większą szansę na wygraną, a żeby płacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, pisać kodzik GRABIDAL18, daje Ci 10% więcej do wpłaty oraz 2,10 na sam start. Z wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przechodzą do Was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć aktywuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, dostaniecie 10% więcej do wpłaty, a nie będziecie mieli szans na wygranie ponad 4200 zł w konkursach, więc zachęcam serdecznie, żeby o tym pamiętać. Nawet jeśli nic nie wpłacasz, to po prostu kliknij sobie aktywuj, użyj mojego kodu, bądź zajebisty, no i dzięki temu mnie wspierasz, więc ja Ci mogę dawać skinki, jest to uczciwa wymiana, a jeśli wpłacasz coś, no to za na przykład, nie wiem, 44 zł otrzymujesz tyle punktów eventowych, które zaraz Ci pokażę, gdzie możesz wykorzystać, ale zanim to jeszcze chciałem Ci przypomnieć o tym, że jeśli wpłacasz skinami akurat, no to nie musisz czekać, w sensie no ze wszystkim nie musisz czekać, no ale ze skinami teoretycznie powinieneś czekać, bo jest 8 dni wstrzymania oferty przez te możliwości anulowania ofert, to co wprowadziło Valve, także na szczęście CSGO Skins ma to w dupie i zrobili tak, że każdy ma swój limit i możesz wpłacać co 8 dni, limit się resetuje, więc możesz sobie wpłacać nie czekając, plus dostajesz jeszcze prezent do wpłaty skinami, więc naprawdę, naprawdę fajna sprawa. Fajną sprawą też jest to, że masz codzienną skrzyneczkę, co 24 godziny taką skrzyneczkę możesz sobie otworzyć za free, więc stary, czemu miałbyś sobie nie otworzyć? Codziennie, codziennie masz skina za darmo, wejdź i sobie zgarnij, po prostu. A jeszcze możesz sobie zgarnąć darmowe skrzyneczki do bicia na social media, więc też fajna sprawa. No i masz darmowy prezent do końca eventu, a zostały 3 dni, więc polecam się śpieszyć, bo no zaraz się kończy, stary, i nie odbierasz sobie prezentu, więc lipa. I propos punktów eventowych, no to w Królu Wzgórza masz codziennie super nagrody. Dzisiaj jest piękny Huntsman i Crimson Web. Nie wiem, ile taki kosztuje, ale pewnie sporo, bo Factory New Crimson Weby zawsze sporo kosztowały. Zawsze była ogromna przepaść. Zwłaszcza chyba M9 była tak turbo, turbo droga, pamiętam kiedyś. To, nie, stare czasy, teraz pewnie kosztuje jeszcze więcej. No ale masz tu wiele kosek codziennie, rękawiczek, skinków. Tu sobie możesz strzelić skinka, pyk. No i tu sobie możesz wrzucić, ale to trzeba jeszcze sobie strzelimy dwa skinki. Tu sobie możesz wrzucić też punkciki, także 1, 8, 6, nie, 6. Pyk. I dostajemy 2 złote. No i dobra. Dzisiaj idziemy sobie testować skrzynkę Jedną z dwóch, które wczoraj testowaliśmy, czyli skrzyneczkę aniołów, Divine Case, Divine Case. Także damy sobie 5 razy i 5 razy na buście. 1v1, no i potem bym chciał jeszcze jakiegoś Jesterka spróbować. Ona na Jesterku 3600 kosztuje, więc no musielibyśmy to wygrać, bo inaczej będzie problem sobie ją otworzyć na Jesterku, a jeśli budżet pozwoli, to jutro sobie przetestujemy Inferiala, chyba tak się nazywa ta skrzynka druga. Tutaj z pierwszej skrzynki 350 zł na prawo, to jest tragiczny start, tragiczny start dla nas. Drugi Zeus pod rząd, drugi Battle Scarred, dwa razy po 22 zł, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Deagle Print Stream jakby był Factory New, byłoby super i jest Factory New, także wracamy, 500 zł. Okej. Tutaj nic ciekawego akurat. No, na razie dał jeden dobry, trzy słabe. U niego w sumie tak samo. Ta CZ stówę kosztuje, no dobra. Jest close, ale teraz się na buście zaczynają. Zaczynamy chyba lepiej niż on. 150 zł, no ale to i tak nic dobrego. No na buście ta skrzynka prawie 400 zł kosztuje i druga też nic nie daje. No potrzebujemy takiego bumba, bo to się na razie nie zwróci nawet. O i kałaszek na prawo, także jest lipa. Przegrywamy, ale o 50 zł, dwie skrzynki na buście, no daj coś. Okej, teraz dla nas kałaszek w jakimś lepszym stanie może? Nie, też za 350, okej. I ostatnia skrzynka, bylebyśmy to wygrali, to chociaż się zwróci. 1200 zł w ostatniej skrzynce. Klasyka. No dobra, no idziemy sobie zrobić jeszcze 5 na buście, licząc, że może te 5 na buście będzie dla nas szczęśliwe. I zrobię sobie to na 3 osoby. No, potrzebujemy wina, no chcę coś w końcu wygrać na odcinku. Bo ja poza odcinkiem jak sobie kręcę, to naprawdę czasem coś mi fajnego siądzie, ale na odcinku w ostatnim czasie jest naprawdę źle. No musimy wygrać tą bitwę, żeby sobie otworzyć jeszcze Jesterka na sam koniec. Pierwsza skrzyneczka, najgorzej ze wszystkich. Super. Mhm. Druga skrzyneczka. Nie wiem, ile to na oko kosztuje, pewnie mało. No, 14 zł, super, a tutaj już kolejny drogi item. No teraz dla nas, okej, w takim samym stanie? Nie, oczywiście, że nie. Dwie skrzynki. Musimy z ostatniej dostać tą M-kę chociaż za 1000 coś, bo inaczej przegramy. Albo wulkan, no ale dostajemy nic. Super. Ja nie wiem, od czego to zależy, że na odcinku mam takiego pecha, a poza odcinkami jest wszystko spoko. Mamy tutaj jeszcze punkty, wystarczy nam na tą AWP-kę. Mamy jeszcze tutaj punkty, pyk. Klikniemy sobie, ustrzelimy skinka. Pyk. AWP stówkę kosztuje, także też spoko. No ale teraz sobie musimy zrobić jeszcze bitewkę na odkute. No nie wiem, ja nie wiem, od czego to zależy, szczerze. Szczerze nie wiem, nie rozumiem. No ile nam takich skrzyń wystarczy? No 4. A wystarczy nam tak? A nie. Aha, jakby to zrobić?
No dobra, to chyba musimy zrobić 4 takie skrzynki, no. Innej opcji nie mamy. 4 na 3. To jest nasza jedyna szansa. Bez boosta. Zobaczmy, zobaczmy, jak to wyjdzie. Dawaj, proszę cię. Proszę cię, może bez boosta mi odda, no. No jeszcze mi ta skrzynka nie oddała. Wczoraj ten Infernal był lepszy. Zdecydowanie dla nas. Za 500, okej, chyba. No, tak jest. No z tym tutaj jesteśmy close. CZ, wychodzimy na prowadzenie, ale no i tak jest close. I ostatnia skrzynka, no musi mi coś jeszcze dać. Okej, wygraliśmy to. Także jeszcze możemy sobie pozwolić na kolejną bitewkę. Ale to dalej nie jest coś, co nas satysfakcjonuje. No to no i tak jesteśmy na minus tego odcinka. Dobra, i na buście damy sobie 4 na buście. Okej. Jakbyśmy to już wygrali, to moglibyśmy się nawet odbić. Zobaczymy, zobaczymy. Dłuższy odcineczek, no ale chcę pootwierać te skrzyneczki. No dzisiaj wielki test. No i chcę wrócić na dobre tory, tak? Jak wygramy tą bitwę, zrobimy sobie... Oj, tu będzie dużo. O nie, full tested, okej, 200 zł. No teraz na buście. Dawaj mi tą emeczkę za kafla. No Jezu. Okej, za 300. Tyle dobrego, jest blisko. Daj mi tą MK i będzie super. To trochę kosztuje, okej. Dwie skrzynki jeszcze. No musisz mi coś dać. O Jezu, tracimy prowadzenie. A jednak nie, o 2 złote. I ostatnia skrzynka, proszę, wygrajmy to po prostu. No i jemu dało tą M-kę. No nie wierzę. Nie wierzę. Kończymy jak zawsze. Kończymy jak zawsze. No jutro spróbujemy tego Inferiala otworzyć. No dzisiaj nam nie poszło. No dzisiaj nam nie poszło niestety. Tu jest ta skrzyneczka. Jaki jest w ogóle procent na tą M-kę na buście? 2% na buście aż. O kurczę. I 3% na wulkana. Szkoda, że nam nie dało. No niestety, no niestety. A tutaj jest 2% na tego, okej. A tutaj? No to mogę nam takiego wulkanika dać. Widzimy się oczywiście jutro, zresztą jak zawsze pamiętajcie, kodzik Grabidal18, 4200 zł macie do wygrania z moim kodem, wszystkie linki w opisie. No i mam nadzieję, że jutro druga skrzyneczka okaże się szczęśliwsza, no bo ta niestety nas zawiodła. Elo!